Dzień dobry, witam Was w kolejny czwartek o stałej porze, by znów zbliżyć się do celu, a tym, jak dobrze wiecie, jest zebranie 500 gier na konsolę PlayStation 3. Kolejne dwa tytuły zostały upolowane i już zaraz zostaną objawione światu. Jak sam tytuł odcinka wskazuje, dziś myślą, mową i uczynkiem przeniesiemy się w przeszłość, by poczuć klimat lat 90. ubiegłego wieku. Najpierw pomoże nam w tym gra bazująca na serialu animowanym z tamtych lat. Mili Państwo, oto Transformers Devastation. Na początek małe zastrzeżenie. Transformersy na ekranach tak naprawdę debiutowały jeszcze w latach 80., ale że do naszego pięknego kraju wszystko docierało z opóźnieniem, hype na rozkładane auta robociki spóźnił się prawie dekadę. Sprzęt, któremu na kanale poświęcamy 100% naszego czasu, został bardzo hojnie obdarowany, jeśli chodzi o epicką serię o Autobotach, ale znakomita większość tych gier bazuje na uniwersum wykreowanym w filmach Michaela Bay'a. I nie chodzi mi o żula, lecz wybitnego reżysera kina akcji, którego twórczy rozmach jest tyle epicki, co memiczny. Niestety ten bejowski monopol jest trochę krzywdzący, bowiem użytkownicy naszej ulubionej konsoli poznali wyłącznie jedną wizję tego bądź co bądź niemałego uniwersum. Na szczęście Activision w porę zrozumiało ten problem i w 2015 roku wspólnie z Platinum Games postanowili przybliżyć, a starszym gamerom przypomnieć o korzeniach serii liczącej już grubo ponad 30 lat. To akurat się udało. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to prosty, umowny design robotów zupełnie niepodobnych do swych filmowych odpowiedników. Aby uzyskać vibe 80sowej kreskówki, zdecydowano się zaimplementować niezastąpiony w takich przypadkach cel shading, znany ze swego zastosowania chociażby w grach na motywach Dragon Ball, Naruto, a i żółwie Turtles też nieraz pojawiły się w tej estetyce. Transformers Devastation to nic innego jak action adventure slasher shooter brawler, gdzie lejemy Decepticony, mając do dyspozycji pięciu klasycznych bohaterów. Jako że za grę odpowiedzialna była ekipa znająca się na rzeczy, wyszło całkiem nieźle. Szkoda tylko, że zabawy wystarczy jedynie na kilka godzin, ale z drugiej strony może to wystarczy. Odkąd Activision zerwało deal z Hasbro i utracili prawa do marki w 2017 roku, gry o Autobotach zostały zdjęte ze sklepów, a ceny egzemplarzy z drugiej ręki poszybowały w górę. Na szczęście wciąż można jeszcze trafić na okazję, więc jeśli nawet nie zamierzacie zagrać w Devastation, to może chociaż warto kupić sobie egzemplarz, by za 10 lat, jak już będzie wart kupę kasy, sprzedać go i za równowartość kupić sobie auto na prąd. A w jakim to żelastwo jest stanie? Nie ma metalu, ale jest plastik. Dużo porysowanego, lecz nieuszkodzonego plastiku. Pudełko jest po prostu całkiem dobrze zachowane. Okładce można zarzucić niewiele, a może nawet jeszcze mniej. Drobne odkształcenia spowodowane wadliwym designem pudełka, a tak poza tym żadnych otarć, zagięć itp. itd. HWDP. Spójrzmy do środka. Skromnie, ale przyzwoicie. Manual skąpy, jak to przystało na wydawnictwa Activision, Ale za to dobrze zachowany, czego manifestacją niech pozostaną jego brzegi białe niczym zęby po użyciu nachalnie reklamowanej w latach 90. pasty Colgate. Płyta sobie leży i dobrze, bo przecież stać nie będzie. Na wierzchu nadruk w porządku, a pod spodem też owszem niczego sobie. Chociaż nie, są rysy. Niewielkie, ale jednak. Jeszcze na koniec pociśniemy jej powierzchnię wiązką fotonową i z zadowoleniem półgłówka przystępujemy do kolejnego stałego punktu programu, czyli do gwiezdnego gradingu. Ciekawe, ile kosztuje nostalgia lat 90. zamknięta z robotami w pudełku opatrzonym logo PS3. Na Allegro nie tanio, ale jak się za chwilę okaże, nie jest źle. 81 zł. Tym bardziej, że na OLX życzą sobie 124 zł. Na Vinted 94 zł, ale jak chcecie Niemca, to będzie trochę taniej. W tej chwili w polskim Ceksie nie ma, za to w Ceksie brytyjskim można kupić Transformersy w przyzwoitej cenie. Na eBay natomiast trzeba dać stówkę i mniej więcej za tyle gra ostatnio się sprzedaje. Ja zapłaciłem złotych 51 i można śmiało powiedzieć, że jest to jakaś okazja, chociaż wiadomo, dobra cena to by była dycha. Gra wędruje na półeczkę, ale waham się, czy postawić ją przy grach na podstawie filmów Michaela Bay'a, czy może lepiej umieścić ją przy innych grach nawiązujących do czasów młodości, żeby nie powiedzieć dzieciństwa. Pierwszy powrót w końcówkę ubiegłego stulecia mamy już za sobą, ale to nie koniec. Widzieliście, jak autoboty niszczą miasta. No to teraz może przeniesiemy się na wieś do małej kultowej wioseczki, gdzie niepodzielnie króluje kolor niebieski. Mili Państwo i może z jedna pani. Oto Smerfy. Kiedy na potrzeby tego odcinka zastanawiałem się godzinami, jaki gatunek najbardziej pasuje do błękitnej franczyzy, to zanim myśli zdążyły się pomyśleć, od razu do głowy pustej niczym puszka po pasztecie podlaskim przyszło hasło platformówka. Ideę tę podchwycili twórcy z WayForward Technology i przenosząc się w przeszłość do 2013 roku stworzyli taką właśnie grę z bohaterami bardzo popularnego niegdyś komiksu, a potem także serialu. Chociaż Smerfy pojawiły się sporo wcześniej, to ich komercyjny sukces w Polsce możemy przypisać wspominanym dziś nachalnie latom 90. Może ktoś z Was pamięta jeszcze pierwszy tom komiksu zatytułowanego Czarne Smerfy. A jeśli nie jesteście aż tak starzy, to szczerze Wam zazdroszczę i obiecajcie, że się nigdy nie zestarzejecie. Smerfy, choć w giereczkowym półświatku są całkiem licznie reprezentowane, to niestety nie mają szczęścia, jeśli chodzi o udane growe adaptacje. Niebiesko-białych tytułów wyszło ponad 20 i jedyne, które wpadły mi w oko, to te 16-bitowe ze SNES-a, Mega Drive'a i Game Boy Advance. Pod względem oprawy na wyróżnienie zasługuje także androidowy Epic Run, zatrzymanie się pierwotnej komiksowej estetyki. Akurat tak się nieszczęśliwie składa, że oglądana na ekranie gra powstała nie tyle na motywach oryginalnej twórczości Peyo, co pretekstem do jej stworzenia była kolejna adaptacja filmowa. Chociaż gra w swych założeniach jest raczej dwuwymiarowa, to towarzyszy jej pełna trójwymiarowa oprawa, co sprawia, że całkowicie zatraca charakter pierwowzoru i wręcz wypacza wizję autora. Niestety produkcja nie została zbyt wysoko oceniona i ciekaw jestem, jak bardzo mijam się z prawdą, sądząc, że jest to jedna z najgorszych gier o niebieskich ludzikach, jakie powstały.
To jednak nie przeszkadza, aby przedsiębiorcze matki na Vinted i Januszowie z OLX-a windowali ceny ze względu na znaną i lubianą przez dzieciaki markę. Mimo niekorzystnej sytuacji na rynku wtórnym, jak się szuka okazji, to w końcu się znajdzie i chyba nie będzie dużym spoilerem, jeśli powiem, że mnie się udało, ale na konkrety musicie jeszcze chwilę poczekać. Pora ocenić stan gry. Pudełko jest i to nam powinno wystarczyć, a że jest całe i niepołamane, to już luksus. Jakieś rysy też się znajdą, ale tych na naszej zbierackiej drodze widzieliśmy już miliony, więc kto by się tym przejmował. Okładka nie jest nigdzie uszczerbana czy zagięta, otarć też brak, więc i tym razem raczej będziemy się cieszyć niż płakać. Rzućcie okiem na rogi proste niczym pragnienia smerfetki. Otwieramy pudełko, aby sprawdzić, co kryje się w środku. Nic zaskakującego. Manual, ulotka i płyta. Książeczka swym stanem nie martwi wrażliwego serca zbieracza, bo przez swoje 13 lat nie zdążyła się jeszcze zbiodegradować. Wygląda przyzwoicie i dopóki pozostanie na półeczce, nic tego nie zmieni. Płyta cieszy oko niewybrednym kontrastem bieli i błękitu, ale nie uśpi naszej czujności. Po przewróceniu spodem do góry nie znalazłem żadnych rys. Pozostaje jeszcze prześwietlić Smerfa, a ponieważ nie ma tu za bardzo nad czym się rozwodzić, możemy zamknąć już ten skromny, ale jakże sympatyczny zestaw, by oględziny podsumować gradingiem. A ile kosztują nasi niebiescy przyjaciele? I nie mówię o policji, bo z tymi to wiadomo, ciężko mówić o miłości. Na Allegro nie ma, to znaczy jest, ale wydanie niemieckie i holenderskie, które kosztują odpowiednio 90 i 170 zł. Na OLX płacisz 114 zł i możesz tarmosić smerfetkę. 108 zł to cena prawilniaka na Vinted, ale jeśli nie jesteś purystą, to po 70 zł chodzą kopie niemieckie. W naszym ceksie smerfy kosztują 80 zł. Wygląda na to, że najlepiej zaopatrzyć się w ceksie brytyjskim. Zdecydowanie dobra cena. Na eBay podobnie, 4 dychy i można brać, na co zresztą nie jeden fan Gargamela ostatnio się skusił. Jak wiecie, ja lubię czaić się w krzakach na ofiary, co sprawiło, że porwałem Smerfa za 25 zł. Jako że gra nie posiada żadnych dyskwalifikujących cech, musi wylądować na półeczce i pewnie zajmie miejsce gdzieś między innymi adaptacjami dzieł popkultury. Ale zanim wspomniana półeczka rozbłyśnie na niebiesko, podsumujemy sobie krótko dzisiejszą prezentację. Czając się w krzakach na obejrzane zdobycze, przyświecała mi myśl, aby upolować gry, które w jakiś sposób nawiązują do czasów, kiedy w telewizji leciały tylko dwa programy, słodkie napoje piło się z foliowego worka, a gówno nabite na patyk było najpotężniejszą bronią na podwórku. Dajcie znać, czy wam się podobało i czy takie zestawienie gier o podobnej tematyce ma sens. Tymczasem idę poszukać smerfetki, wszystkiego dobrego, do zobaczenia za tydzień, cześć! Przenieśmy się jeszcze na moment na półeczkę, by sprawdzić zapasy magazynowe. Przed chwilą leżały na niej 482 gry, ale kiedy nostalgia wjechała na pełnej, do osiągnięcia celu pozostało zebrać jeszcze tylko 16 gier.